Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dziś przychodzę do Was z tutorialem na świąteczną kartkę. Powoli zbliża się czas przygotowań świątecznych. Nie wiem jak Wy, ale ja wolę mieć przygotowane kartki do wysłania wcześniej. Lubię wysłać tradycyjne kartki świąteczne. I czasem zdarza się tak, że ta kartka potrzebna jest już w listopadzie, gdy na przykład musi iść za granicę. Więc dzisiaj chciałabym razem z Wami przygotować pierwszą w tym roku świąteczną kartkę. I ta kartka e, zainspirowałam się e, choinkami, które wykonuje między innymi Agnieszka Cebula. To są takie choinki trzy D, takie stożkowe, oklejone koronką i papierem. Widziałam tych choinek naprawdę mnóstwo i w tym roku, i w zeszłym roku, i wiem, że wiele osób je wykonuje. A ja pomyślałam, żeby taką mini choinkę w płaskiej wersji wykonać na kartce i właśnie dzisiaj taki rodzaj kartki chciałabym Wam zaproponować. Od razu zaznaczam, że jest to właśnie zainspirowane takimi stożkowymi choinkami i mam nadzieję, że taka kartka się Wam spodoba. To, co będzie nam potrzebne do wykonania tej kartki, to jest właśnie koronka. Ja mam tutaj taką koronkę w kolorze takiego jasnego beżu. Jest też sznureczek, dziurkacz brzegowy. Ja zdecydowałam się na dziurkacz marki Hejda. To jest taki wzór z kwiatuszkami, ale dowolny taki dziurkacz koronkowy fajnie się sprawdzi. Może być również wykrojnik brzegowy takiej koronki, więc będę używać tego dziurkacza. E, oczywiście klej, tym razem taki glue. Właśnie też e, testuję kleje taki glue. Zobaczymy, jak się tutaj sprawdzi. Póki co jestem z nich bardzo zadowolona. Tutaj już obok mnie grzeje się pistolet z klejem na gorąco, ale nawet go Wam nie pokazuję, bo mój pistolet jest tak już <laughs> brzydki, że naprawdę aż wstyd. E, urządzenie takie do postarzania brzegów papieru. Mam wycięty już tutaj przygotowany napis Świąteczny czas i napis pochodzi z kolekcji Carols in the Snow, kolędowanie w śniegu, sklepu Craft O'Clock. Wycięłam sobie również moją choinkę i ta choinka znajdzie się na kartce. Jest ona długa na piętnaście centymetrów, a tutaj ten koniec ma sześć i pół centymetra. Ja ją docięłam sobie tak na oko, żeby pasowała mi do mojej kartki, która ma format D L, wymiary dziesięć centymetrów na dwadzieścia jeden centymetrów.
Tutaj mam przygotowane jeszcze jakieś kawałki bermaty, które zostały mi z wykonywania baz albumowych i użyję bermaty jako, e, takich pianek kostek trzy D w celu podniesienia kompozycji. I kolekcja papierów Carols in the Snow, kolędowanie w śniegu, Craft O'Clock. E, będzie mi potrzebny jeden arkusz z tej kolekcji, żeby okleić sobie bazę. Myślę, że możemy zaczynać. Na początek zacznę sobie od oklejenia mojej bazy. Mam przygotowane już tutaj wycięte z arkusza elementy. Tutaj będę miała na tył, tutaj na przód. I baza ma dziesięć na dwadzieścia jeden centymetrów. Ja zawsze docinam arkusz tak, żeby powstała rameczka dookoła, więc zmniejszam o trzy milimetry, czyli mamy dziewięć przecinek siedem na dwadzieścia przecinek siedem. I tak samo arkusz, który przykleję sobie z tyłu w celu wzmocnienia całej kompozycji. Tutaj mam biały papier gramatura dwieście i ma on wymiary dziewięć na dwadzieścia centymetrów i tak samo mniejszy kawałek też docięty, żeby zrobić sobie tutaj taką rameczkę dookoła, również pomniejszony z każdej strony o trzy milimetry, czyli ma osiem przecinek siedem na dziewiętnaście przecinek siedem. Chciałabym, żeby kartka była taka klimatyczna i postanowiłam do tego celu użyć właśnie postarzacza do papieru. Ja mam takiej tutaj, on jest chyba z Nelly's Choice, nie jestem pewna, bo już się tak zdrapało, że nie widać, ale kupicie go między innymi w sklepiku Gosi. Jeżeli nie macie takiego urządzonka, to też fajnie sprawdzą się zwykłe nożyczki. To moje ma już, no, myślę, że z dwa lata na pewno, a jeszcze działa. Postarzam sobie brzegi mojego papieru, a nie jakoś super mocno. Tą pierwszą warstwę zawsze staram się, żeby była delikatnie tylko postarzona i podniesiona lekko do góry. Jeśli chcecie, żeby gdzieś było bardziej postarzone, to można dodatkowo sobie jeszcze o taką, tak mocniej tutaj postarzyć. Ja myślę, że tutaj jest ok. Dobra, pierwsza warstwa, sprzątamy. Mam tu śmietnik obok siebie. Teraz druga warstwa i tak samo.
Tą trzecią warstwę już postarzam trochę mocniej, po prostu przeciągam kilkukrotnie, w niektórych miejscach jeszcze dodatkowo przecieram, tak żeby była bardziej postarzona. Ok, wszystkie trzy części górne mam już postarzone. Ten tył również sobie przejadę dosłownie po jednym razie z każdej strony. Ok. I tak jak już wiecie, jeżeli oglądaliście moje inne tutoriale, ja zaczynam od przyklejenia sobie wszystkich elementów do mojej kartki i zacznę od przyklejenia tego tylnego arkusza. To, co już Wam mogę powiedzieć o tym kleju Tacky Glue, w mojej opinii, on ma świetną buteleczkę i ja ostatnio, jak mi się skończył, to po prostu przelałam sobie do tej buteleczki klej Primo, taki z Empiku, którego akurat miałam w takiej dużej butelce. I ta buteleczka jest super z tego kleju Tacky Glue. Jest naprawdę bardzo fajna. Zamówiłam sobie jeszcze dwa takie kleje Tacky Glue, bo klej sam sobie też jest fajny, tylko że one są dość drogie, bo chyba kosztuje taka buteleczka malutka trzy złote, dwa pięćdziesiąt, coś takiego.
E, dlatego yy, nie jestem pewna, czy będę używać tego kleju, no bo po prostu dość drogo wychodzi, ale buteleczka jest naprawdę świetna. Dla samej butelki warto sobie zamówić i potem po prostu można przelewać inny klej. Ok, dobra, pierwsza warstwa jest już przyklejona, teraz czas na kolejne warstwy. I zacznę od wklejenia tej warstwy. Nałożę sobie klej odrobinę od brzegu, bo będę chciała podnieść jeszcze odrobinę tą część, którą sobie postarzyliśmy. Wklejam tak sobie tradycyjnie tutaj na karteczkę. Ok, i po prostu będę wywijać jeszcze dodatkowo ten papier na brzegach, dlatego celowo nie nakładałam na niego kleju. Mi się troszkę tutaj łatwiej będzie to odginać i dlatego też robię to jeszcze przed wklejeniem całości na moją kartkę. Widzicie? Po prostu tak go troszkę tutaj niszczę, ale celowo. Z każdej strony. Przez to, że nie nałożyliśmy kleju do samego końca, to jest to dużo łatwiejsze. Bo ten papier po prostu w tym miejscu nie jest doklejony. Ok. Tak on się prezentuje. Tak prezentuje się gotowa do przyklejenia kolejna część naszej kartki. I tutaj już sobie podkleję to na bermatę. Patrzmy, czy ja tutaj mam jakiś taki element bermaty. Jeszcze ją odrobinę sobie dotnę, tak żeby właśnie ta część też pozwoliła mi na manewrowanie jeszcze odrobinę papierem. Ok, i wklejam. Baza będzie schnąć za ten czas, a my przygotujemy sobie choinkę.
która będzie tak naprawdę główną ozdobą naszej kartki. Więc jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę ze scrapbookingiem i nie macie takich rzeczy jak maszynka do wykrojników, to taką kartkę bez problemu możecie zrobić. Tak naprawdę każdy może ją zrobić, jeśli ma tylko w domu podstawowe narzędzia, bo przez to, że postarzamy sobie brzegi papieru, nawet jeżeli coś nie jest idealnie równo docięte, to i tak tego nie będzie widać. Ok, tak wygląda już oklejona papierem baza. Przez te mm, postarzenia, które zrobiliśmy, nabrała takiego fajnego klimatu. Odłożę ją sobie teraz na chwilę na bok, tak żeby wyschnęła i przygotujemy sobie razem choinkę. Mam przygotowany już mój stożek, wysokość piętnaście centymetrów, szerokość w najszerszym punkcie sześć i pół i wycięłam sobie, a właściwie znalazłam w swoich rzeczach kawałki już pociętej koronki, która musiała zostać mi z innych projektów. Mam tutaj też przygotowaną całą koronkę na wszelki wypadek, gdybym potrzebowała więcej. Mam przygotowane również wycięte tym oto dziurkaczem brzegowym elementy. I jeszcze sznureczek. Sznureczek tak na wszelki wypadek. Ok, i teraz będziemy sobie przygotowywać naszą choinkę. Ja będę używać do tego celu kleju na gorąco. Jest on tutaj obok mnie. I teraz zacznę sobie od przyklejenia najpierw tutaj części mojej koronki wyciętej dziurkaczem. Następnie na to przykleję sobie część koronki wyciętej z tej roleczki <laughs> z koronką i potem znowu część wycięta dziurkaczem i znowu część materiału. I tak będę sobie budować kompozycję do samej góry. Później ją poprzycinam i będę miała gotową choinkę na moją kartkę. Także zobaczycie, że jest to naprawdę bardzo proste i nie wymaga specjalnych umiejętności. Zaczynam od nałożenia sobie kleju na gorąco. Wiecie, kupiłam sobie taki ładny, ładny pistolet do kleju na gorąco, ale jest beznadziejny. Leje się z niego klej i to nie wtedy, kiedy ja tego potrzebuję. Strasznie wolno się nadgrzewa, a ten jest brzydki, ale świetnie działa. Więc może nie można mieć wszystkiego. Dobra, pierwsza część jest wklejona. Teraz przykleję sobie moją koronkę.
Jak widzicie, buduję to tak, żeby wszystko na siebie delikatnie zachodziło. Ja mam dość długie paznokcie, więc sobie tak ten <laughs> klej dotykam, ale nie polecam, bo się można łatwo poparzyć, więc tutaj się świetnie sprawdzi taki szpikulec na przykład. I kolejna warstwa to będzie znowu papier. Oczywiście możecie zrobić to z kilkoma rodzajami koronek, z kilkoma rodzajami papieru. O, tutaj mi się oczywiście wygina. Z kilkoma rodzajami papieru, różne dziurkacze brzegowe, różne skrawki w ogóle, które Wam zostają z innych projektów, też się świetnie sprawdzą do zrobienia takiej pracy. Tak naprawdę możecie wkomponować tutaj wszystko. Dobra, pierwsza część jest już tutaj przyklejona, no ale potrzebuję więcej, więcej <laughs> elementów, więc ja już sobie tutaj ciachnę to nożyczkami. Po prostu tnę po linii. Jak coś będzie nawet troszkę nierówno, to też się nie ma co przejmować, bo ta kartka jest taka troszkę, że nie bałaganiarska, ale nie jest jakaś taka super idealnie równa. I z drugiej strony też przytnę od razu, żeby było widać, jaki to fajny kształt nabiera. O, zobaczcie. I tak to wygląda teraz. I znowu lecimy z kawałkiem koronki. I znowu kawałek z dziurkaczem. I tak do samego końca.
Tak wygląda oklejona już choinka. Mam tu jeszcze kawałek sznurka i może zrobimy sobie jeszcze kokardę, gdzie taka trochę kartka w stylu eko. Tak mi się kojarzy. Zrobimy sobie może to w ten sposób. Przeciągnę sobie sznurek, tak żeby był podwójny. Ok. I zawiążemy sobie po prostu kokardkę. Baza już wyschła, tak wygląda i mamy naszą choineczkę do wklejenia. Ja też chyba wkleję ją e, tak delikatnie podniesioną, no bo w końcu to najważniejsza część naszej kartki.
Mam przygotowany tutaj napis świąteczny czas, ale wybrałam sobie zielony arkusz i nie chciałabym, żeby ten napis się zgubił, dlatego podniosę go na takim papierze eko, na którym jest zrobiona też choineczka, więc po prostu delikatnie sobie go postarzę i przykleję. Wiecie, w takich kartkach, które mają postarzone brzegi, najfajniejsze jest to, że nie trzeba używać ani gilotyny, ani trymera, bo nawet jeżeli coś jest nierówno, to sobie to dodrzemy i będzie wyglądało, jakby tak miało być od początku. Dlatego ja sobie po prostu przykleiłam ten napis, a teraz cały papier jeszcze dodatkowo postarzę, więc nawet jeżeli gdzieś tam były jakieś nierówności, to one się zgubią.
Kartka jest już gotowa, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że się Wam podoba, że tutorial też się Wam przyda i że spróbujecie wykonać taką kartkę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Czekam niecierpliwie oczywiście na Wasze opinie. Zapraszam Was też do mojej grupy na Facebooku Tworzymy z Ania Tworzy. Jeśli wykonywaliście kiedyś jakąś pracę według moich tutoriali, koniecznie się nimi tam pochwalcie. Dziękuję, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!